Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Little Mermaid już po raz trzeci. Bardzo przepraszam za te poprzednie transmisje, one nie wyszły, bo mam za słaby internet niestety, także nagrywam już taki normalny film podsumowujący tą recenzję diety pudełkowej. No to tak, śniadanie to był twarożek z gofrem, bardzo dobry. Drugie śniadanie sałatka, jajko, awokado, sałata. No i tutaj tego awokado niestety w ogóle nie widziałam. Nie wiem, co się stało. Obiad to były pierożki gnocchi włoskie, takie kluseczki z takim sosem ziołowo-szpinakowym. Podwieczorek to był sok jabłkowo-pomarańczowy, świeżo wyciskany. I kolacja to była tarta gryczana z suszonymi pomidorami. I ogólnie wszystko w miarę mi smakowało, a niestety porcje były trochę za małe, no bo jakby była większa kaloryczność, to niestety już byłoby dla mnie troszkę za droga ta dieta, także ta kaloryczność była mniejsza. No ale ogólnie w sumie dieta była dobra, najgorzej to chyba wypadła ta sałatka, bo tam po prostu tego awokado w ogóle <laughs> nie było, a były za to właśnie cebula była, której nie lubię, więc za to troszkę minus. Najbardziej mi właśnie smakował ten gofr, on był bardzo dobry. No i co? I co dalej na moim kanale? Dalej na moim kanale będą oczywiście choreografie. Już niedługo szykuje się kolejna choreografia, która będzie naprawdę super, super, muszę wam powiedzieć. Tylko nie wiem, kiedy ona się pojawi, ponieważ muszę ją jeszcze przećwiczyć, żeby naprawdę super wyszło. No i oczywiście proszę Was o łapkę w górę, o subskrybowanie mojego kanału. Naprawdę dziękuję Wam za wszystkie łapki, za wszystkie wyświetlenia, wszystkie subskrypcje. No, także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa, buziaki!